Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o aplikacjach stworzonych przez Międzyuniwersyteckie Centrum Informatyzacji. Dlaczego dworzec jest kluczowy w tej opowieści? Zaraz wszystko się wyjaśni. Po skorzystaniu z platformy internetowej rekrutacji kandydatów i dopełnieniu wszelkich formalności, zostałam przyjęta na Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie. Jutro pierwszy dzień zajęć, więc całym swoim bagażem czym prędzej podążam do naszego pięknego Kortowa, by rozpocząć studencką przygodę. Pierwsze chwile na uczelni to istne szaleństwo. Jak odnaleźć się w swoim planie zajęć? Gdzie znajdę salę ćwiczeniową? I co to w ogóle jest U S O S? No właśnie, U S O S. Uniwersytecki System Obsługi Studiów. To w nim składałam swoje pierwsze wnioski do dziekana i to z nim kontynuujemy opowieść o Międzyuniwersyteckim Centrum Informatyzacji, który jest twórcą tej platformy oraz każdej kolejnej, o której Wam dzisiaj opowiem. Zanim się obejrzysz, zajęcia miną niczym za dotknięciem magicznej różdżki i zaczynasz odczuwać za plecami mroźny oddech sesji. Niezliczone godziny spędzone nad książkami, hektolitry wypitej kawy, napisanie egzaminów i w końcu nadchodzi czas rozliczeń. To wtedy spędzamy najwięcej czasu w systemie U S O S, wyczekując jakże pożądanej cyfry koloru czarnego większej niż dwa, a jeśli musimy wyjść z domu, możemy robić to również poprzez swój smartfon. I w końcu jest! Piąteczka wleciała. Lecimy z opowieścią dalej. Nadejdzie moment, kiedy trzeba będzie dokonać pewnych wyborów, na przykład zajęć wychowania fizycznego, języka obcego lub innych przedmiotów związanych z naszym kierunkiem studiów. Do tego służy kolejny bohater dzisiejszej opowieści, czyli serwis Uniwersyteckie Lektoraty, w skrócie U L, znany także jako rejestracja żetonowa. To wtedy przycisk F pięć na naszej klawiaturze komputera przeżywa prawdziwy horror. F pięć, F pięć, F pięć, klik i jesteśmy zapisani. Podjęte studia mają swój jeden główny cel – zdobycie dyplomu ukończenia studiów. Dla większości kierunków wiąże się to z obroną swojej pracy dyplomowej, która musi zostać umieszczona w serwisie A P D, gdy pomyślnie ukończy się proces jej tworzenia. Po tych wszystkich latach niezliczonej ilości wspomnień, spędzonych chwil na nauce, zabawie ze swoimi przyjaciółmi, nadchodzi ten jeden niezwykły dzień. Stoi się dumnie, robi wyjątkowe zdjęcie, które spędzi z nami resztę życia na półce i rzuca biret najwyżej jak się tylko da. Podsumowując naszą historię, można dojść do wniosku, że platformy stworzone przez Międzyuniwersyteckie Centrum Informatyzacji towarzyszą nam nieprzerwanie podczas tego pięknego okresu życia.